Dzień dobry wszystkim Państwu. Jak co roku, tak również dzisiaj w ostatnią niedzielę września spotykamy się w klasztorze Ojców Kapucynów, aby uroczystą mszą świętą rozpocząć obchody upamiętniające obronę Zakroczymia, jaka miała miejsce we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Pragnę powitać posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Piotra Kandybę. Witam bardzo serdecznie starostę powiatu nowodworskiego, panią Magdalenę Biernacką. Witam wicestarostę powiatu nowodworskiego, pana Andrzeja Pacochę. Witam radną powiatu nowodworskiego i członka zarządu, panią Aleksandrę Szczurowską. Jest z nami co roku i witam bardzo serdecznie córkę byłego burmistrza miasta Zakroczym i dyrektora szkoły podstawowej, zamordowanego przez hitlerowców w tak zwany Krwawy Piątek. Witam panią Hannę Hanzlik-Koczkowską. Witam pułkownika Mariusza Uszczyńskiego, dowódcę drugiego Mazowieckiego Pułku Saperów w Kazuniu. Witam porucznika Rafała Statucha i młodszego chorążego Pawła Zajączkowskiego, reprezentujących dowódcę sześćdziesiątego czwartego Batalionu Lekkiej Piechoty w Pomiechówku. Witam generała dywizji pilota Dariusza Malinowskiego, zastępcę dowódcy operacyjnego rodzajów Sił Zbrojnych. Witam kapitan Emilię Roszkowską, dowódcę sto czterdziestej Kompanii Radiotechnicznej w Dębinie. Witam kapitana Adama Szymeckiego, reprezentującego dowódcę trzydziestego drugiego Dywizjonu Rakietowego Obrony Powietrznej w Olszewnicy Starej. Witam wszystkich pozostałych przedstawicieli wojska, wszystkich przedstawicieli związków oficerów Rezerwy Rzeczpospolitej Polskiej imienia marszałka Józefa Piłsudskiego. Witam wszystkich kierowników jednostek organizacyjnych gminy, dyrektorów placówek oświatowych. Witam przedstawicieli stowarzyszeń i organizacji pozarządowych z terenu gminy Zakroczym. Witam poczty sztandarowe, witam bardzo serdecznie młodzież przybyłą na dzisiejsze uroczystości. Witam wszystkich zgromadzonych na dzisiejszej uroczystości. Ojcze Gwardianie, proszę o odprawienie mszy świętej w intencji pomordowanych bohaterów, obrońców Zakroczymia.